Belzebub to filistyński bóg dawniej czczony w Ekronie, a później opisywany jako demon. Imię Belzebub jest związane z kananejskim bogiem Baalem. W źródłach teologicznych, głównie chrześcijańskich, Belzebub jest czasami innym imieniem dla diabła, podobnym do szatana. W demonologii znany jest jako jeden z siedmiu książąt piekła. Dictionnaire Infernal opisuje Belzebuba jako istotę zdolną do latania, znaną jako władca lotników lub popularnie władca much. Jego imię pojawia się w Ewangelii w opisie sytuacji, gdy Żydzi, faryzeusze i uczeni oskarżają Jezusa, że używa mocy Belzebuba do wypędzania złych duchów. Bywał także nazywany karmazynowym królem bądź antychrystem. W teologii filistyńskiej Baal jest potwierdzany w zachowanych inskrypcjach i był popularny w imionach teoforycznych w całym Lewancie, ale jest zwykle wymieniany wraz z innymi bogami. Niemniej jednak zapiski ugaryckie ukazują go jako boga pogody, który włada błyskawicami, wiatrem i deszczem. Suche lata na tym obszarze są wyjaśniane jako czas Bala w podziemiach i jego powrót jesienią, który spowodował burze, które ożywiły ziemię. Tak więc kult Bala w Kananie, gdzie ostatecznie zastąpił Ela jako przywódcę bogów i patrona królestwa, był związany z zależnością regionów od opadów deszczu w rolnictwie, w przeciwieństwie do Egiptu i Mezopotamii, które koncentrowały się na nawadnianiu ich głównych rzek. Niepokój o dostępność wody dla upraw zwiększył znaczenie jego kultu, który skupiał się na jego roli jako boga deszczu. Został także wezwany podczas bitwy, co pokazało, że uważano go za aktywnie interweniującego w świecie ludzi, w przeciwieństwie do bardziej powściągliwego Ela. Libańskie miasto Baalbek zostało nazwane na cześć Bala. W okultyzmie oraz w demonologii chrześcijańskiej jest uważany za strażnika bram piekielnych. Według rang piekielnych ma być przybocznym generałem piekła. Jest przedstawiany jako demon, w tej postaci posiada wiele wizerunków albo po prostu mucha. Uważa się go również za twórcę Goecji oraz tego, który nakazał 72 demonom, by to służyły królowi Salomonowi. I to już tyle w tym odcinku. Do usłyszenia. Cześć.